Masz pytanie odnośnie wiary?
Tak, mam kilka pytań.
Chcesz, żeby ktoś wytłumaczył Ci, jak wierzy Kościół katolicki i dlaczego?
Chciałabym, ale tak krótko, tak konkretnie i na chłopski rozum. Nie mam czasu czytać takich grubych ksiąg.
Właśnie po to powstał ten kanał na YouTubie i stronka na chłopski rozum kropka p l. Znajdziesz tutaj wiele filmików, w których postaram się w jak najprostszy sposób odpowiedzieć na niekoniecznie proste pytania. Takie jak na przykład, dlaczego dinozaury się zagryzały, skoro grzech pierworodny był dopiero później, albo wiele innych.
No dobrze, a co jeśli ja wierzę tak nietypowo?
Dzisiaj wiele osób wierzy tak nietypowo, dlatego nasze odpowiedzi są dostosowane do odbiorcy i do tego, jakie założenia przyjmuje, a jakich nie. Jeśli na przykład masz wątpliwości, czy Bóg w ogóle istnieje, albo uważasz, że wiara w Niego jest nieracjonalna, zapraszam Cię do strefy sceptyka. Ateiście nie będę tłumaczył, bo w Biblii jest napisane, ale odwołam się do argumentów racjonalnych za istnieniem Boga, a jest takich wiele.
Brzmi ciekawie. Ogólnie to ja w Boga wierzę. Tylko skąd wiedzieć, jaki on jest naprawdę, skoro jest tak wiele różnych religii i każda mówi, że to jego ma rację.
Jeśli interesuje Cię takie zagadnienie, to zapraszam Cię do strefy ponad religiami. Tutaj będziemy porównywać różne wierzenia, czy w ogóle mają jakieś podstawy naukowe i zobaczymy, jak na ich tle prezentuje się chrześcijaństwo.
Ale o, Biblia. Jest tak wiele różnych interpretacji. Czy Kościół katolicki wierzy biblijnie?
Na to pytanie spróbujemy znaleźć odpowiedź w zakładce Między nami chrześcijanami. To takie miejsce dialogu ekumenicznego dla wszystkich, którzy opierają się na Biblii, na natchnionym Słowie Bożym. A jeśli kogoś interesuje wprost interpretacja Kościoła katolickiego, a także jakieś trudności, które są związane z naszą wiarą, zapraszamy do strefy Między nami katolikami.
Hmm, to chyba coś dla mnie. Ogólnie fajny pomysł, że to jest tak dopasowane do odbiorcy. Właśnie tego mi brakowało.
Chcę dzielić się swoimi osobistymi poszukiwaniami Boga i tym, co ugruntowało moją wiarę. Zapraszam.